I najdziwniejsze statki starożytności.
Musimy rozpocząć badania poza ranczem. Do tego trzeba większej grupy ekspertów. Patrzcie, tam, co to jest? Setki kilometrów od rancza kosmitów wyniki są podobne. To U A P na pewno. Mam gęsią skórkę.
Dalej niż Rancho Kosmitów. W środę o dwudziestej drugiej tylko na History Channel.
Jesteśmy o krok od ujawnienia prawdy o ranczu kosmitów. Tam. Widzisz to? Nadlatują. Boże. Wiedzą coś więcej? Wojsko przyzna, że jesteśmy pod obserwacją. Start. Ludzie nie są na to gotowi.
Rancho Kosmitów. Nowy sezon w środy o dwudziestej pierwszej. Tylko na History Channel.
Hej, Ikea. Czy sny mogą się spełnić? Tak, pod warunkiem, że śpisz dobrze. Ikea. Lepiej pomyślany dom.
A, wybacz, mogę zabrać tylko po jednej parze każdego ze zwierząt. Pan i pani mysz są już na pokładzie.
A, szkoda by było przegapić taki kąsek. Psst, hej, ty, masz tu Red Bulla. Doda ci skrzydeł, a wtedy spróbuj jeszcze raz. O!
O, pan nietoperz, witamy na pokładzie. Żona już na pana czeka.
Miau!
Red Bull doda ci skrzydeł.
W tym roku już osiem razy przegoniliśmy konkurencję. Osiem razy! Bo według dotychczasowych zestawień faktów wśród badanych podmiotów koszyk podstawowych produktów objętych zestawieniem już osiem razy w Lidlu okazał się tańszy niż w Biedronce. Tanie zakupy robię w Lidlu.
Stan zapalny i ból gardła krzyżują ci plany? Wybierz Strepsils Intensive, który zwalcza stan zapalny i uśmierza ból nawet do czterech godzin.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Kiedy myślisz, że nie wydarzy się już nic dobrego, czas na lasagne Come a Casa. Zmień zły dzień w coś pysznego.
Come a casa.
Macie w kasie Stefczyka konto? Ale takie proste.
Tak, jest proste, darmowe i ma fajną aplikację.
Darmowe? To lubię.
Konto już mam. Potrzebuję karty.
Mamy! Darmową, wystarczy z niej korzystać. Do tego nawet sto pięćdziesiąt złotych zwrotu miesięcznie.
A gdybym potrzebował gotówki?
Prosta pożyczka jest bez prowizji.
Na różne potrzeby mamy rozwiązanie. Proste konto i prosta pożyczka. R R S O osiem przecinek dwadzieścia dziewięć procent.
Polecam kasę Stefczyka. Paweł Tarnowski.
Czas rozstrzygnięć.
Ariel i Persil pokazują, jak usuwają tłuste czy uporczywe plamy. A jak jest naprawdę? Czy kapsułka wystarczy, by pozbyć się plam? Zrobiliśmy badanie. Identyczne ubrania z dziesięcioma trudnymi i częstymi plamami upraliśmy z samą kapsułką i z kapsułką oraz Vaniszem. Pokazaliśmy je prawdziwym ekspertom, czyli setkom Polaków. A ci potwierdzają. dziewięć na dziesięć plam Vanish usuwa lepiej niż sam Ariel czy Persil. Werdykt? Same kapsułki? To za mało. Dodawaj Vanish do każdego prania.
Masz cukrzycę? Często zastanawiasz się, jak to, co jesz, wpływa na twój poziom cukru? Z Freestyle Libre dwa łatwo to sprawdzisz. Sensor automatycznie mierzy cukier co minutę, a wyniki aktualizowane są na bieżąco w twoim telefonie. Bez nakłuwania palców. Kontroluj cukrzycę łatwo i dyskretnie. Zapytaj swojego lekarza lub dowiedz się więcej na w w w kropka libre kropka p l. Wyrób medyczny objęty refundacją N F Z. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Już od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Łopatka wieprzowa aż czterdzieści siedem procent taniej. Tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Tak, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Mleko U H T trzy przecinek dwa procent Pilos trzy plus trzy gratis. Tak, mleko U H T trzy przecinek dwa procent Pilos trzy plus trzy gratis. I orzechy nerkowca Alesto dwa plus jeden gratis. Tak, dwa plus jeden gratis. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Niespodziewany ból przerywa wasze wspólne chwile? Weź kapsułkę Nurofen Express Forte z płynną substancją, która uwalnia się już po minucie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nurofen, jedyny oryginalny ibuprofen. Szybko obniża gorączkę już w piętnaście minut i działa do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Lęk, paranoja i megalomania.
Dyktatorzy cierpią na urojenia.
Co sprawia, że potężni tyrani
Nie miał już sojuszników.
Budują sobie kryjówki?
Uwielbiał bogactwo i przepych.
W realizacji tych pragnień koszty nie grają roli.
W górach powstały kilometry tuneli i wiele tajnych pomieszczeń.
Jakie sekrety kryją się w tych konstrukcjach?
Nikt nie wie, ile tam jest poziomów.
Tajne kryjówki dyktatorów we wtorki o dwudziestej pierwszej. Tylko na History Channel.
Chiny są ogromnym państwem. pięćdziesiąt jeden lat przed Kolumbem.
Życie po zagładzie ludzkości. Dziś o dwudziestej pierwszej pięć na History dwa. Nasza wiedza o wszechświecie rozszerza się równie szybko co sam kosmos.
Ludzie wyobrażają sobie, że kosmici to małe, szare stworki z wielkimi oczami. Może tak jest, ale wątpię.
Odkryj obce planety, Drogę Mleczną, czarne dziury, podróże kosmiczne.
Ma kształt piłki do futbolu amerykańskiego, z której ktoś spuścił trochę powietrza i przygniótł.
Poznaj teorię astrobiologii, ciemnej energii, kolonizacji kosmosu, apokalipsy. Gdzieś tam na odkrycie czeka coś niezwykłego. A podróż zaczyna się tutaj. Wszechświat. W piątki o dwudziestej drugiej pięć na History dwa.
Musimy rozpocząć badania poza ranczem. Do tego trzeba większej grupy ekspertów. Patrzcie, tam, co to jest? Setki kilometrów od rancza kosmitów wyniki są podobne. To U A P na pewno. Mam gęsią skórkę.
Dalej niż Rancho Kosmitów. W środę o dwudziestej drugiej tylko na History Channel. Gwiazdy Lombardu powracają.
Spiszmy to. Jasne. Czułem, że dziś zarobię.
Jeszcze więcej niespodzianek.
Trochę się boję.
Będzie dobrze.
Pas koncho. Chyba.
W tym miejscu każdy dzień zaskakuje.
Kierownica po drugiej stronie to nie problem? Poradzę sobie.
Nigdy nie wiesz, co się wydarzy.
Nie mam pojęcia.
Gwiazdy Lombardu. Nowe odcinki. W niedzielę o dwunastej tylko na History Channel.
Jesteśmy u Borysa na kolacji i oglądamy mecz.
Będę musiał użyć długiego cyklu, żeby to domyć.
Nie musisz. Z Fairy wystarczy, że włożysz naczynia i kapsułkę i wybierzesz krótki cykl, by zaoszczędzić energię.
Aktywator do krótkich cykli sprawia, że nowe kapsułki Fairy Platinum Plus działają od razu po zetknięciu z wodą.
Nie wierzę! Wybierz krótki cykl z Fairy i zwyciężaj!
Bo krótki cykl pozwoli Ci zaoszczędzić do dwudziestu złotych za prąd. Fairy Platinum Plus. Nasz najlepszy efekt czystości nawet w krótkich cyklach.
Pyralgina, skurczowe bóle brzucha.
I na bóle pleców. I na bóle głowy. Pyralgina. Silne bóle.
I na mnie zadziałała. Sprawdźcie sami.
Pyralgina. Numer jeden w badaniach klinicznych u osób z silnym bólem.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pyralgina. Numer jeden na silny ból.
Którego pierwszego wybrałeś?
Cheeseburgera.
A ty, dziadek?
Tego pod spodem.
Dwa burgery, średnie frytki i średni napój. Wszystko w sumie za dziewiętnaście złotych. To jest super combo w McDonald's.
Kiedy myślisz, że nie wydarzy się już nic dobrego, czas na lasagne Come a Casa. Zmień zły dzień w coś pysznego.
Come a casa.
Odkrywaj świat zawsze świeżych ziaren z nowym ekspresem Rivelia i dwoma wymiennymi pojemnikami na różne gatunki kawy. Nowa Rivelia z trzyletnią gwarancją od DeLonghi. Zmieniaj ziarna kawy tak, jak lubisz.
Perfetto.
Szukasz naprawdę wytrzymałego smartfona? Spokojnie. To Hammer. Działa, gdy upuszczasz, tniesz, moczysz, zgniatasz, zgubisz narzędzia czy pytasz żony, co kupić na kolację, a potem sprawdzasz, co to znaczy topinambur, bez zdejmowania rękawic. Z Hammerem czuję spokój. To polski producent. Gwarantuje lokalny serwis, części zamienne od ręki i skup telefonów. A smartfony wzmocnione ma na wszelki wypadek.
Spokojnie, to Hammer.
Zakupy robię w Lidlu, bo to się opłaca. Już od poniedziałku z kuponem Lidl Plus. Łopatka wieprzowa aż czterdzieści siedem procent taniej. Tylko osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Tak, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Mleko U H T trzy przecinek dwa procent Pilos trzy plus trzy gratis. Tak, mleko U H T trzy przecinek dwa procent Pilos trzy plus trzy gratis. I orzechy nerkowca Alesto dwa plus jeden gratis. Tak, dwa plus jeden gratis. Dla takich oszczędności zakupy robię w Lidlu.
Macie w kasie Stefczyka konto? Ale takie proste.
Tak, jest proste, darmowe i ma fajną aplikację.
Darmowe? To lubię. Konto już mam. Potrzebuję karty.
Mamy! Darmową, wystarczy z niej korzystać. Do tego nawet sto pięćdziesiąt złotych zwrotu miesięcznie.
A gdybym potrzebował gotówki?
Prosta pożyczka jest bez prowizji.
Na różne potrzeby mamy rozwiązanie. Proste konto i prosta pożyczka. R R S O osiem przecinek dwadzieścia dziewięć procent.
Polecam kasę Stefczyka. Paweł Tarnowski.
To jest Ania. Ma dość wybierania.
Jak z tylu ofert wybrać najlepiej?
Wejdź na rankomat kropka p l i samodzielnie lub z naszym agentem kup ubezpieczenie auta.
Idealnie.
I polisę podróżną. Zadbaj o swoją nieruchomość i wybierz ubezpieczenie domu lub mieszkania. A twoi najbliżsi poczują się jeszcze bezpieczniej.
Gotowe.
Ubezpieczenie, kredyt, finanse? Możesz liczyć na rankomat kropka p l. Sprawdź oferty i zniżki u naszego agenta.
Ziemia liczy cztery i pół miliarda lat.